Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Szymas.
oraz nasi goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy! Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Hubert Spandowski, a dzisiaj wyjątkowo będę mówił o serialach, znaczy nie wyjątkowo będę mówił o serialach, ale wyjątkowo będę o nich mówił nie w moich serialach, nie podsumowując całe sezony, a pozwoliłem sobie nagrać pierwszy w moim wykonaniu, ale zapewne nie ostatni, odcinek spin-offa serii Moje Seriale, czyli Pierwsze wrażenia.
Some things I've never told you about my father. He was a bad man. They found his body in the East River 2 days after my 8th birthday. And all my life I hated him for it, for leaving us, for going bad. Now I don't know what to think. Last night, I spoke to him. Hello?
Hey. Ja od razu już na starcie powiem, że ja jestem w sumie zwolennikiem takiej formy mówienia o serialach. To znaczy z jednej strony to jest trochę minus dzisiejszego internetu, że mówi się o wszystkim jak najszybciej, nie mamy jeszcze pełnego obrazu, ale już powstają filmiki, już powstają recenzje, każdy w zasadzie chce się wypowiedzieć, żeby zrobić to teraz, żeby mieć jak największą ilość wejść tak naprawdę, jak największą liczbę wejść. I z jednej strony, no, trochę chwali się moim zdaniem takim recenzentom, którzy gdzieś tam trochę odczekają, poczekają, aż emocje ostygną, mówią trochę bardziej na chłodno, albo na przykład właśnie poczekają, aż zakończy się cały sezon czy cały serial, żeby omówić go w całości, chociaż już w tym momencie interesuje to tylko niewielki procent ludzi, którzy szukali tego na bieżąco. Ale właśnie, no z drugiej strony seriale oglądamy na bieżąco i jest tego taki natłok, że ja sam szukam wielokrotnie informacji kilkuzdaniowych na temat danych produkcji. Jeśli znam ludzi, którzy, znaczy znam opinię ludzi recenzujących, do tej pory na przykład zgadzałem się albo się nie zgadzałem z nimi i jestem w stanie wyłuskać coś z ich opinii, to szukam właśnie opinii nawet o pilocie, nawet o jednym odcinku czy o kilku odcinkach. Nie czekam, aż serial się zakończy i żeby poznać ich pełne zdanie. To znaczy, to też chętnie poznam, ale gdy myślę, czy samemu zabrać się za daną produkcję, no to wystarczy mi coś takiego. I bardzo często, gdy po jakimś czasie zabieram się za jakąś starszą produkcję i trafię na jakąś recenzję przed tym, zanim zasiądę do seansu, to bardzo często te recenzje włączam tylko na 2-3 minutki albo czytam pierwszy akapit, żeby tylko poznać ogólną opinię danego recenzenta. Także ja o tego typu serialach pewnie będę mówił często, chociaż w większości będą to pewnie opinie na temat seriali, które ja sobie odpuściłem, więc w większości będą to raczej pewnie opinie negatywne. Odpuściłem oczywiście z tych czy innych powodów, no może niekoniecznie dlatego, że serial jest tak bardzo zły, ale po prostu jakoś na niego nie znalazłem czasu. Ale będą też opinie o serialach, które po prostu chciałem przetestować. Czasami pewnie nawet od razu zasiadałem do nich z myślą, że obejrzę jeden, maksymalnie dwa odcinki i raczej nie będę oglądał dalej, po prostu chcę wiedzieć, co to jest, chcę wyrobić sobie zdanie przynajmniej na temat samego początku i tyle. Nie sądzę, żebym mówił tutaj o serialach, które zacznę oglądać i będę planował je oglądać dalej. Te raczej zostawię sobie na moje seriale, chociaż to też niekoniecznie, bo jeśli na przykład po pierwszym czy po dwóch odcinkach jakiegoś głośnego tytułu będę miał ochotę wykrzyczeć się w jedną czy w drugą stronę pozytywnie bądź negatywnie, to pewnie to zrobię. No dzisiaj zaczynam od serialu, który planowałem tak naprawdę tylko sprawdzić. A ostatecznie spodobał mi się na tyle, że w sumie nie wiem, czy nie dałbym mu dłuższej szansy, ale raczej nie będę robił tego teraz. Może w wakacje, może kiedyś, pewnie <laughs> odkładając to na później, to pewnie nigdy do tego nie wrócę, ale przyznam, że pierwszy odcinek całkiem mnie kupił. A mówię tutaj o serialu Frequency, czyli Częstotliwość.
Hello?
Hello? Hey. Where you from?
Queens, New York.
Get out. Bayside, born and bred, right here.
What's your name?
Frank. Sullivan.
Are you screwing with me?
Me? <laughs> Are you serious?
My name is Raimy Elizabeth Sullivan. My father's name was Francis Joseph Sullivan.
Hey, who are you?
I burned the box.
What?
Tell me you did not just burn the box. Dad?
Where are you?
2016.
So you're telling me that in 20 years, I'm gonna be on the job with my daughter?
No, you die tomorrow. 9:12 p.m. Dad, please don't go.
I can't walk away from this. I'm sorry.
Dad!
I jest to kolejny serial podążający modnym ostatnio torem przerabiania głośnych, starszych filmów na historie odcinkowe. Film Częstotliwość to jest film z 2000 roku, no czyli, <laughs> kurczę, 17 lat. I ja swego czasu bardzo, bardzo lubiłem ten film, przy czym lata 2000 to był jeszcze ten okres, to była tak naprawdę końcówka takiego okresu, w którym teoretycznie już weszliśmy w nową erę oglądania filmów, ale praktycznie były to ostatnie lata, gdy mieliśmy dość ograniczony jeszcze dostęp do filmów i tak naprawdę filmy oglądaliśmy, przynajmniej ja oglądałem wielokrotnie te same filmy. Wcześniej podczas ery wideo, no to było nagminne, no miało się w domu te kolekcje, nie wiem, 10-15 filmów. Oczywiście czasami się wymieniało je, czasami szło się na targ kupować nowe, no ale była to bardzo ograniczona pula, więc wielokrotnie wracało się do tych samych filmów. Ja tak dzieciństwo wspominam na oglądaniu bardzo często tego samego, tego co już widziałem, na powtarzalności. I początek XXI wieku, znaczy to jest akurat końcówka jeszcze XX, ale przełom wieków, był jeszcze takim okresem. My już weszliśmy w digitalizację, my już weszliśmy w wersje cyfrowe filmów, przy czym jeszcze internet nie był na tyle <laughs> silny, żeby każdy mógł sobie pozwolić na ściąganie tego. Kto miał w domu nagrywarkę, ten rozpowszechniał. Kto miał kolegę z nagrywarką, ten miał dostęp do większej liczby filmów. Ja miałem kolegę z nagrywarką, a w czasach, gdy już oglądałem Częstotliwość, no to mieszkałem już na studiach, na stacji takiej dość skomputeryzowanej jak na tamte czasy, więc mieliśmy tych nagrywarek już wtedy dość sporo. No i kolekcja filmów na płytach rosła, ale nadal była ograniczona, więc Częstotliwość była między innymi jednym z takich filmów, które ja oglądałem kilka razy w tamtym okresie i ja bardzo lubiłem ten film. Przy czym przez te 17 lat ja do niego tak jakoś za bardzo nie wracałem. <laughs> I szczerze w tym momencie ja pamiętałem oczywiście ogólny zarys filmu, pamiętałem, o co tam chodziło, pamiętałem cały ten początek, chociaż na przykład wątek przeszły już mi się trochę mieszał, ale na chwilę obecną, nawet teraz mówiąc te słowa, nie pamiętam w ogóle ostatecznych rozwiązań fabularnych filmu, nie pamiętam, jak to się ostatecznie do końca potoczy, kto tam okazał się mordercą, kto ostatecznie zginie, czy zostanie w ogóle rozwiązana ta sprawa, tego ja w ogóle nie pamiętam i przystępując do tego pilota, miałem jednak dość czysty umysł. Oczywiście już teraz zaznaczę, że po pilocie włączyłem sobie najpierw trailer oryginalnego filmu, który mi się bardzo nie spodobał i tak nawet Miałem opory, czy wracać do tego filmu, bo stwierdziłem, że może on po prostu w mojej pamięci zapisał się jako coś fajnego, a teraz w konfrontacji po tych 17 latach okaże się filmem słabym, ale włączyłem sobie oryginalną Częstotliwość. Nie obejrzałem jej do końca. Włączyłem sobie tylko tak, żeby porównać tę część, którą przedstawiono nam w pilocie, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, ja widziałem na razie tylko jeden odcinek tego serialu, by porównać sobie tę część i ten film spodobał mi się bardzo. Naprawdę miałem, pomimo że przed chwilą widziałem przetworzone te same sceny na nowe realia, na serialowe realia i te sceny bardzo mi się spodobały i ten pilot bardzo mi się spodobał, to no kilka minut później włączając to w wersji filmowej, oryginalnej, to były takie momenty, że naprawdę czułem emocje i czułem ciary. Okej, i to tyle jeśli chodzi o wprowadzenie. Serialowa Częstotliwość to jest tytuł wyprodukowany przez stację CW, czyli stację raczej specjalizującą się w serialach trafiających do nieco tam młodszego odbiorcy, raczej takich lekkich, rozrywkowych, niekoniecznie podążających w zgodzie z logiką produkcji. Cały serial liczył 13 odcinków, chyba nie dostał zielonego światła na drugi sezon, a przynajmniej ja nigdzie nie znalazłem takiej informacji. Rozpoczął się w październiku 2016 roku, a zakończył się pod koniec stycznia 2017 roku, czyli całkiem niedawno. Punkt wyjścia zarówno filmu, jak i serialu jest taki, że dziecko, w przypadku filmu jest to syn, a w przypadku serialu córka, dorosła córka, dorosły syn, łączą się w jakiś niewyjaśniony sposób poprzez starą radiostację ojca ze zmarłym ojcem sprzed właśnie kilkudziesięciu lat. Przekazują mu pewne informacje, wpływają na jego wybory życiowe, ratują go od śmierci ostatecznie, no i w ten sposób zapoczątkowują ciąg kolejnych zmian w aktualnej rzeczywistości. Ludzie, którzy żyją, już ograniczając się do serialu, w 2016 roku, zmieniają się, nie pamiętają oczywiście starszych wersji, natomiast główna bohaterka pamięta wszystkie wersje. Pamięta zarówno wersję przed zmianą, jak i wersję po zmianie, także każde kolejne zmiany u niej tworzą następne linie czasowe w jej głowie. Sam motyw połączenia się poprzez tę samą radiostację w filmie był spowodowany zorzą polarną, która pojawiła się nad miastem, bardzo rzadkim zjawiskiem i akurat miała ona miejsce zarówno w jednej, jak i w drugiej linii czasowej, co dodawało dramaturgii, no bo wiadomo było, że ta łączność będzie trwała bardzo krótko. Natomiast w serialu to jest po prostu burza w 2016 roku i piorun, który powoduje spięcie, uruchamia radio, które było zepsute i w jakiś niewyjaśniony sposób uaktywnia najprawdopodobniej wieczne połączenie, przynajmniej dopóki te radia funkcjonują, no dopóki nie zostanie jakoś tam zniszczone radio w 2016 roku, albo przynajmniej do czasu, aż scenarzyści nie postanowią przerwać tego połączenia lub ewentualnie dorzucić dla większej dramaturgii jakichś problemów. Cały odcinek ogranicza się tak naprawdę do zarysowania tych historii i kończy się mniej więcej w połowie filmu. Kończy się sceną, gdy nasza główna bohaterka ostatecznie doprowadza do tego, że ojciec przeżył wydarzenie z lat z tego roku 96. Zmienia się linia czasowa, a jednocześnie odkrywamy wszelkie kolejne zmiany, które niekoniecznie są pozytywne i pilot kończy się tym, że no, rozstajemy się z bohaterami w zupełnie innej rzeczywistości i dużo rzeczy trzeba będzie posprzątać po tej jednej zmianie, a najprawdopodobniej tych zmian za chwilę dojdzie więcej. Zarówno w filmie, jak i w serialu mamy sprawę łączącą obie linie czasowe, sprawę zabójcy pielęgniarek i linia aktualna z 2016 roku rozpoczyna się właśnie odnalezieniem szkieletu na bagnach kolejnej ofiary sprzed 20 lat zabójcy pielęgniarek. W filmie ojciec głównego bohatera był strażakiem, przy czym no, prędzej czy później obaj równolegle zaczęli zajmować się sprawą właśnie tego zabójcy. W serialu jest trochę inaczej. W serialu zarówno ojciec, jak i córka są policjantami. Oczywiście ojciec pracował w 96 roku nad nieco inną sprawą. On był tam tajniakiem, pracował pod przykrywką. Najprawdopodobniej to będzie też kolejna sprawa, którą będą rozwiązywać, ponieważ on został ostatecznie wrobiony przez policję i zapewne będziemy teraz dochodzić do tego, w jaki sposób do tego doszło i kto za to będzie odpowiadał. Natomiast no, od tego momentu, od momentu zmiany, zarówno ojciec, jak i córka równolegle będą najprawdopodobniej pracować nad sprawą mordercy pielęgniarek. Co istotne, te dwie linie czasowe idą równolegle, no ale tak samo było w filmie. To jest dokładnie ta sama data, dokładnie ten sam dzień i dokładnie ta sama godzina. I to idzie równo i równolegle. Na przykład jeśli o danej godzinie danego dnia w 1996 ojciec Frank leży w szpitalu, no to o tej samej godzinie i tego samego dnia w 2016 córka nie może się z nim połączyć i albo musi komuś przekazać wiadomość, albo czekać do daty, gdy ojciec z tego szpitala wyjdzie. Jeśli ojciec robi coś w roku 96, rysuje coś, wypala na radiostacji, to to pojawia się równolegle dokładnie w tym samym momencie w 2016.
Jeśli rozmawiają o czymś wieczorem, no to wieczór jest zarówno tu i tu. Jeśli bohaterka wstaje następnego ranka i idzie do tego garażu z radiostacją, no to oczywiście u Franka jest również ranek. Istotna rzecz, jak pokazano lata 90., bo to już jest jednak epoka zamierzchła i epoka również charakterystyczna dla osób, które żyły w tamtych czasach. No tutaj twórcy nie bawią się póki co w granie na sentymentach i w takie odtwarzanie realiów z jakimiś bardzo charakterystycznymi elementami. Co jakiś czas mamy włączone radio, ale głównie na rozgrywki baseballa. No dokładnie tak samo było w filmie, przy czym trzeba pamiętać, że tutaj mamy odpowiednio przeniesione te dwie rzeczywistości w nasze czasy, uaktualnione. Nasza linia jest w naszych czasach, a linia przeszła jest również przeniesiona o te prawie 20 lat. Także co jakiś czas mamy po prostu te rozgrywki baseballa. Raz widzimy w telewizji prezydenta Stanów Zjednoczonych. No i w pierwszej scenie mamy tam kilka takich najazdów na jakieś kalendarze, plakaty, żeby pokazać nam datę. Natomiast w scenie takiej, gdzie Frank, ojciec, tam obserwuje swoją córeczkę i swoją żonę pod domem, leci w tle Oasis, Wonderwall. No i to tak naprawdę tyle. Gdyby włączyć ten serial w dowolnej, losowej scenie z 1996, to raczej założylibyśmy w ciemno, że akcja rozgrywa się współcześnie. Tak jak powiedziałem, pilot jest dość wiernym odtworzeniem historii filmowej. Jeśli ktoś jest w miarę na bieżąco z filmem, jeśli ktoś bardzo lubi film, no jest trochę bardziej <laughs> przynajmniej na bieżąco niż ja, no to jednak dostanie dość wierny remake i tak naprawdę będą to całe sceny przeniesione włącznie z całymi dialogami, ale jednak tych zmian też trochę jest i no, najistotniejszą zmianą jest chyba zamiana syna na córkę, co mnie, przyznam, spodobało się, jakoś trafiało do mnie bardziej. To bardzo możliwe, że spowodowane jest tym, że ja sam jestem ojcem córki i relacja na linii ojciec-córka jest dla mnie dużo, dużo bliższa i dużo, dużo bardziej emocjonalna niż relacja na linii ojciec-syn, której po prostu nie znam. No, w roku 2000 oglądałem ten film trochę inaczej, no, od czasu, gdy jestem ojcem, inaczej patrzę na relację ojca z dzieckiem na ekranie. To się odbiera jednak, przynajmniej ja odbieram to zupełnie inaczej. I to mi się podobało. Ciężko powiedzieć, czym będzie ten serial. Wszystko wskazuje na to, że to będzie jedna spójna, długa historia. Ja przyznam, że oczekiwałem tak naprawdę raczej procedurala. Myślałem, że to będzie jedna główna linia czasowa, ale oczekiwałem, myślałem, że kolejne odcinki raczej będą kolejnymi sprawami, które ojciec z córką będą rozwiązywać równolegle, a tutaj wszystko wskazuje na to, że to będzie spójna, pełna historia. Przy czym to są na razie tylko i wyłącznie moje przypuszczenia. Jeśli ja faktycznie się za ten serial zabiorę, to pewnie gdzieś go omówię, gdzieś do niego wrócę, nie mam pojęcia gdzie, bo W moich serialach założyłem sobie, że omawiam tylko i wyłącznie aktualne seriale, więc jeśli nie obejrzę tego w tym roku, to już w moich serialach nie będę tego omawiał. Takie sobie w sumie nie wiem dlaczego wziąłem założenie na początku tej serii. Ale jeśli wrócę do tego, to może po prostu poświęcę temu jeden odcinek. Mnie na chwilę obecną podoba się taki pomysł na serial. Jeśli to będzie jedna spójna, długa historia, gdzie ojciec i córka będą pracować równolegle nad sprawą mordercy i co jakiś czas powodować kolejne zmiany w czasie i kolejne linie czasowe, to ja to kupuję. Przy czym no, nie wydaje mi się, żeby to miało potencjał na bardzo długi serial. Nie wiem, czy te 13 odcinków stanowią zamkniętą historię. Mam nadzieję, że tak. Bo wydaje mi się, że nawet 13 odcinków to trochę za długo na tak prowadzoną akcję. Tak czy siak, tak jak powiedziałem, ja ten serial na chwilę obecną kupuję. Dość zaskakująco, bo to jest ten przykład serialu, gdzie włączyłem sobie pilot tylko po to, żeby sprawdzić, jak to wygląda na ekranie, jak to będzie się prezentować w wersji nowej, w wersji serialowej, bo jednak na chwilę obecną mam wrażenie, że to jest zła droga dla telewizji, chociaż chyba nie oglądałem żadnego z seriali, które przerabiają stare hity, ale trailery skutecznie mnie odstraszyły od tego typu produkcji. Natomiast tutaj naprawdę oglądało mi się to przyjemnie i mam nadzieję, że jeszcze do tego serialu wrócę.
My father wasn't murdered. I remember it both ways. Life when he was murdered, and life when he wasn't. Everything has changed.
A jako że dzisiaj wyszedł mi już wyjątkowo długi odcinek, no to ja dzisiaj nie będę dorzucał tutaj kolejnego serialu. 20 parę minut to jest wystarczająca długość na podcast. Nie będę tworzył godzinnego bloku, w którym będę omawiał pojedyncze piloty czy tam po kilka odcinków danego serialu. Ja do tej serii będę wracał jeszcze nie raz, bo w samym tym sezonie mam kilka seriali, które zacząłem, tylko i wyłącznie zacząłem i z tego czy innego powodu się z nimi pożegnałem. A na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia w przyszłości. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!